Ło. Bajka.
Turu, tu, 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 turu, tu, tun, tun, turun, tun.
Dzień dobry. W tym odcinku pokażę Wam, jak sobie możecie zbudować w domu sami taki wzmacniacz stereo, około moc 10 W, ale to też zależy, jakie zastosujecie tranzystory końcowe. Stereo oczywiście. I ogólnie tutaj mamy ten wzmacniacz. On jest zasilany sieciowo. Tutaj jakby mam wtyczkę, a przed wtyczką jest bezpiecznik 1,5 ampera u mnie i wyłącznik. Tam za mną jakaś płyta leży. No. I to mamy jedno. Dalej mamy trafo. Czekajcie, bo to znowu się... Takie chwila. Nie, to w tą stronę jest gorzej. Chwila. Muszę wam ostrość. O. No jest w miarę git. Trafo. Ja mam tak, jego oryginalne wyjście, czyli to co było, to jest 12 V, pojedyncze, zwykłe 12 V prądu zmiennego oczywiście. A ja dowinąłem drutem milimetr. Dowinąłem jeszcze jedno uzwojenie, po prostu nawinąłem chyba, no nie wiem tam, no trochę tego nawinąłem i zabezpieczyłem. I jakby tutaj mam takie uzwojenie dodatkowe z zasilania przedwzmacniacza, chyba 6 V, po wyprostowaniu to mam 7 coś. No. I to jest pierwszy blok tam, sieć i moje trafo. Dalej tutaj, to jest zasilacz. No i on się składa tak, po prostu to wam nawet nie rysowałem schematu, bo to jest najprostsze co może być. Mostek prostowniczy ja dałem na radiatorze. Kondensator duży, najlepiej dwa, no jak największa pojemność, ja dałem 10 000 mikro. Ja dałem taką ceweczkę wygładzającą, znaczy no co dławik, żeby dławił wysokie częstotliwości. Wokół mostka 4 kondensatory po 10 nanofaradów i jeszcze na wyjściu równolegle z tym dużym taki mały ceramiczny 100 nano. To mamy pierwszy blok. Drugi blok to jest przedwzmacniacz. Jego tu trochę zmodyfikowałem, zaraz wam będę pokazywał schematy. Korektor barwy. Oczywiście jak mamy stereo, to potrzebujemy kondensatory też mieć. Co ja gadam?
Te potencjometry też muszą być stereo, takie podwójne, co nie mają trzech, tylko mają 6 nóżek. One są dużo droższe. I ja tutaj mam tak do regulacji głośność. To jest tak, od tej strony głośność. Wysokie i basy, czyli wysokie, niskie. Dobra. No i dalej, żeby było stereo, to jakby wszystko musi być razy dwa, że w tym przedwzmacniaczu są dwa kanały. Tu widzicie, macie dwie takie same części. Tutaj, no tutaj też, to jest stereo wszystko. No i musimy mieć dwie końcówki mocy. No i właśnie mamy. Końcówki się zakurzyły już. No tutaj na tranzystorkach końcowych TIP 41. No i tutaj wyjściowe, taki kondensator musi być na wyjściu, dość duży, 4700. To on jest w schemacie i takie kosteczki, żeby głośniki podłączyć. To ja to ze stołu wezmę i wam, no i na wejście mam podpięte jack 3,5 mm, czyli ten, no ten średni, ten najczęściej, stereo musi być, czyli nie, że macie jeden bolec, tylko musicie mieć tu dwa, jakby. Dobra, to to wezmę i przechodzimy do schematu. To jest nasz schemacik. I jakby tak. To wam go omówię ogólnie. Tutaj macie wejście. To jest oczywiście schemat jednego. Jak chcecie mieć stereo, to musicie coś takiego zrobić dwa razy, no na dwóch płytkach. Nie wiem, no rozumiecie chyba, o co chodzi. Bo to jest jakby mono. Musicie dwie końcówki zrobić, żebyście mieli na dwa głośniki, czyli stereo. No i jakby tak, mamy wejście. Kondensator taki wejściowy, co ucina składową stałą. On gdzieś tu będzie zapisany, to jest C1. Chwila, bo C. Co są tu? C1, C1. 1,5 mikro. To ja akurat taki miałem. Teraz wam pokażę. No jest. Albo w sumie to ja tego nie będę zdejmował, tylko gdzieś tu na bok to rzucę. To jest ten duży żółty. U mnie to jest o ten. Dobra. Zaczekajcie, to ja tam gdzieś tam dam. Dalej. Dalej tutaj To jest właśnie tak zbudowane fajnie, że nie potrzebujecie napięcia symetrycznego, czyli plus, masa i minus, tylko wystarczy wam plus i minus, albo no plus i masa. No. I to jest właśnie dzięki takiemu tutaj dzielniczkowi zrobionemu. No i ogólnie tak, potem macie rezystorek taki do masy, on jest zawsze, bo to jest jakiś filtr RC, no filtr RC tu macie. Tutaj jest oczywiście para różnicowa. Na dwóch tranzystorkach u mnie to są, zaczekajcie, jakieś chyba 2N, tak. 2N 4000, no 4403. To są takie w obudowach T98. Ja je jeszcze połączyłem termokurczką, żeby one były jakby w jednym miejscu. One są na płytce, ja mam wszystkie płytki podam ich w ogóle. I żeby one były blisko siebie i ja jeszcze spiąłem termokurczką. No. To są dwa tranzystorki. Znaczy tu żadna wartość tak naprawdę nie jest taka, że musi być taka albo wam nie zagra. Te tranzystorki to mogą być, no nie wiem, bo to akurat macie PNP, ale możecie sobie przerobić to jakby to, ten dzielniczek tutaj rezystorowy robicie jakby w drugą stronę, żeby zasilanie szło z masy. No nie wiem, da się to zrobić, ja mam do tego taką fajną książkę. No i to nic nie jest krytyczne. To dwa jakieś tranzystorki PNP, zaraz, albo w sumie to wam, albo już nieważne. No, to sobie możecie zobaczyć parametry tych, no i coś takiego w tym stylu dobrać. Oczywiście PNP. Dalej, no tutaj macie zasilanie idzie. Taki kondensatorek tutaj i przez ten dzielnik jeszcze też kondensatorek, to jest ten chyba 22 nano, ten 100, mikro, nie nano, 22 mikro, 100 mikro, tak? No i tutaj ogólnie wam nie będę tak każdego elementu też omawiał. Tutaj powiem wam idzie na tranzystor sterujący, u mnie to jest BD139, taki tutaj C3, z kondensatorkiem takim, żeby obcinał tam wysokie częstotliwości. Dalej, to tutaj jakby z bazy tego, tutaj to ogólnie, jak macie tutaj to wszystko, bo to jakby widzicie, że to wam wychodzi do wyjścia oczywiście, to tutaj jest taki rezystorek z kondensatorkiem i tutaj tak samo. To ogólnie jest sprzężenie zwrotne się nazywa. I jakbyście chcieli, to w tym miejscu zamiast R8, który u mnie jest, chwilka, u mnie R8 To jest 560 ohm. Tutaj macie. To możecie dać podkóweczkę, rezystorek dostrojniczy, nastawny. I bo to jest ten rezystor, wartość tego rezystora ustawia jakby wzmocnienie układu, czyli jak na przykład macie tak, że jak włączycie, to macie jakąś mega dużą czułość i ledwo coś słychać, to sobie tutaj wstawiacie albo dobieracie też tak eksperymentalnie, bo tu nic nie jest krytyczne. No, tutaj macie układ bootstrapu na tym kondensatorku. No i dobra, to tutaj wracam. Dalej tutaj idzie na tranzystorek końcowy. Tutaj jak widzicie, to są dwa tranzystorki końcowe. To jest T i ile? T5 i T7. T2, te z przodu. To są tranzystory końcowe. U mnie TIP 41C się nazywają. I jakby, bo to są dwa takie same, czyli dwa NPN, a ten na dole zawsze musi być PNP. I on działa w układzie Shickley'ego z tranzystorkiem BD139, 100, nie, PNP to jest BD140 i tutaj mamy układ Darlingtona z BD139. I ogólnie tutaj mamy ten, zaczekajcie. A, nieważne, bo zapomniałem, jak to się nazywa, bo to już dość dawno, znaczy to chyba skończyłem budować z 3 tygodnie temu ten wzmacniacz. I to się nazywa, to jest układ prądu spoczynkowego. Tutaj na tranzystorku, takim dość małym, pokażę wam na końcówkę wam tu dam. To macie ten mały tranzystorek TO92, tak? No i tutaj macie, to jest, tutaj macie, to jest tranzystorek ten sterujący, ten T3. I tutaj macie te dwa tranzystorki, no nie wiem, który jest który, ale te z pary Shickley'ego i Darlingtona. I tutaj macie te dwa końcowe. No i co tu jeszcze by omówić? Chwila. No to tak, tutaj mamy rezystory emiterowe. Tutaj ja zapisałem 0,22 ohma na 5 W. No, na 5 W by się przydały, ale nie muszą być na 5 W. Jakby No ale najlepiej, żeby były. To są oporniki duże, to są, to tak wygląda opornik, to jest ceramiczny. I nie musi być 0,22 ohma, czyli to jest no 22 setne ohma. Ale no może być 0,1 ohma, tam jest 0,33, no żeby było poniżej 1 ohma i żeby były dwa takie same. No, dalej tutaj mamy układ Zobla, to jest chyba 10 ohm i 68 nano. Potem ten kondensatorek, ten tu. No i wyjście na głośnik. Głośnik 4 do 16 ohm. A, no i prąd spoczynkowy. Ustawiamy tą podkówką. Ja wam teraz przeczytam taki opis, co zrobiłem. Chwila. No tak, jak uruchomić jakby. Pierwsze uruchomienie przeprowadzamy bez tranzystorów końcowych, czyli bez tych tipów, tych tu, tych dużych, wylutowywujemy je, znaczy nie wlutowywujemy ich, o może tak. Rezystorek nastawny PR1, czyli to jest ten, o którym wam mówiłem, to jest taki. Tu się wkłada śrubokręt i się tym kręci. Ustawiamy na środek, podpinamy pod wyjście z słuchawki 32 ohm. No, słuchawki telefoniczne do telefonu albo jakieś inne takie, żeby miały dość dużą oporność. Po prostu podpinamy do wyjścia. Podajemy dźwięk na wejście i w słuchawkach powinniśmy usłyszeć nasz dźwięk. Może być zniekształcony. No może trochę zniekształcać, bo to jakby będzie tylko wzmocnione przez jakby ten BD140 i BD139, więc to no i to tak nie jest do tego przystosowane za bardzo. Teraz wlutowywujemy tranzystorki końcowe. Podpinamy zwykły głośnik 4 do 16 ohm. No głośnik, takie kolumienki jakieś, co macie. Podpinamy dźwięk do wejścia i w głośniku powinniśmy ten dźwięk usłyszeć. I teraz tak, ustawienie prądu spoczynkowego. Miernik w trybie miliwoltów, czyli zaraz wam pokażę. Jak macie najzwyklejszy na świecie miernik taki na przykład, to ustawiacie tutaj prąd stały i ja mam do 200 miliwoltów.
Dobra. Czytam dalej. Bla, bla, bla. Miernik na trybie miliwoltów podpinamy pod R13 lub R17. R13 lub R17 to macie te. To są te emiterowe rezystory na emiterach. Są te dwa duże. Czyli po prostu pod jego styki podpinacie miernik. Pod jednego albo pod drugiego. Niektórzy tak mierzą na dwóch, ale ja mierzę na jednym. Czyli po prostu tu miernik, tu jedna sonda, tu druga. I czytam dalej. Włączamy wzmacniacz i kręcąc PR1 rezystorkiem nastawnym tym, wkładamy śrubokręt i kręcimy przy włączonym wzmacniaczu na odpiętych głośnikach i bez dźwięku na wejściu. Ustawiacie 3,3 mV albo coś koło tego, no nie musi być tak dokładnie. Pod koniec można tranzystorki pary różnicowej T1 i T2 zgrzać w jednej termokurtce. No to już wiecie. No i ogólnie to sobie jeszcze możecie oglądać schemat, znaczy ja wam wszystko dam w opisie. No ale to są same końcówki. Hello! Jeszcze korektor barwy i przedwzmacniacz. Już wam wszystko pokazuję. Schemat korektora jest banalnie prosty, nawet nie wymaga zasilania. Nie musicie go zasilać napięciem. No i po prostu, znaczy to musicie zrobić też razy dwa, tak jak końcówkę, bo to macie mono, a musi być stereo. I oczywiście potencjometry muszą być stereo. Tu macie basy, wysokie, głośność. No i co tu macie? Po prostu kondensatorek odcinający składową stałą, jakiś rezystorek, tutaj kondensatorki, no po prostu, no i tutaj na wyjściu głośność oczywiście. Tutaj wszystko macie. Do tego, do przedwzmacniacza, korektora i tego. Bo ogólnie korektor i przedwzmacniacz to nie są moje projekty, bo ja się takimi rzeczami nigdy nie interesowałem i nie wiem, jak coś takiego zrobić od podstaw jakby. Więc ja wam do tego wszystkiego podam link i płytkę, już w stereo będzie płytka. Płytka jest stereo. To jest z jakiejś hiszpańskiej strony. A końcówki mocy to jest od początku do końca jakby mój projekt. No tam przy pomocy kogoś oczywiście. Tam elektrody. <laughs> No.
I no i to macie korektor. Co to jest? Chwila. Tak. Tu macie przedwzmacniacz. Przedwzmacniacz, tak. To jest jego schemat. Zasilacie go napięciem jakimś od powiedzmy 6 do 12 V. I tutaj jest, albo w sumie to wam przeczytam potem. No tu macie na jednym tranzystorku, oczywiście to też musi być razy dwa, ale to już macie płytkę gotową. Jak będziecie mieli za cichy dźwięk, to możecie usunąć AD1, bo on jakby wam, bo to by było naprawdę za mocne, bo ten wzmacniacz to... A w sumie później zobaczycie. Jest bardzo czuły. Jakieś sygnały dosłownie potrafi wzmocnić miliwolty na końcówkę ten przedwzmacniacz. Mi sygnał z radia AM, który gra cichutko, takie własnej roboty, o którym będzie film. Ja to już wam zapowiadałem na filmie z Battlefielda niedawno. No to ogólnie bardzo dobry. Nie macie się co bać, że na przykład wam zbudujecie powiedzmy radio i wam on tego nie wzmocni, bo on większość wzmocni, co nie? Mikrofonu nie próbowałem, ale myślę, że też sobie na pewno da radę. No. I opis wam przeczytam. A, tranzystorek. A w sumie ja dałem 2SC 3198, ale już wam o tym czytam. Opis wam przeczytam. Tranzystor T1 to no, powinien być niskoszumny, czyli dajecie byle jaki tranzystorek niskoszumny, obudowa T90, T92. Oczywiście najlepiej tam, nie wiem jaki jest w tym opisie hiszpańskim podany nawet, nie mam pojęcia, ale też w opisie hiszpańskim to nie jest ten sam schemat, bo jak możecie zobaczyć, ale pewnie nie macie jak zwrócić uwagi na to. Tu jest parę zworek. Tu są są dwie zworki i takie dwa zostawione puste miejsca, bo tam jeszcze był taki kondensator i rezystor do masy. Ale my tego nie dajemy, po prostu tam daje się na miejsce kondensatora zwora, a w miejsce opornika, no nie wlutowujecie go, czy coś. Tak, R5 i C3 dla dwóch kanałów mogą być jedne, tworzą filtr RC. Tu filtr zasilania to jest. I jakby na tej nawet hiszpańskiej płytce to jest po prostu zbudowane jedno. Nie macie, że... Bo to nie macie, że dla dwóch kanałów macie dwa, Tylko to macie jedno. C3 i R5 są jedne. Tak. No i wszystko omówiłem? No, co mam jeszcze mogę powiedzieć, że z zasilania przez wzmacniacza sobie przez opornik zasilam diodkę LED. No i w sumie to tyle. Kondensatory nie muszą być jakieś nie wiadomo jakie. Ja w sumie każdy rezystor to nie rezystor, tylko kondensator mam z wylutu. Aha, i jeszcze wam to nie powiedziałem. Jak macie, już wam mówię, to jest w końcówce R10 ten, to on musi być jedno- albo dwuwatowy. Tutaj macie, bo on się będzie dość dużo grzał. Oczywiście żadna pojemność, ani oporność, ani wartość żadna nie jest krytyczna. Więc nie macie co się bać. To teraz bym może pokazał, jak to gra. No i ogólnie teraz podpinam kolumny moje. Takie dostałem fajne. I jak podpinacie, to wiecie, w głośniku macie masę minusa i plusa. Ale często to nie jest oznaczone. Jak to sprawdzić? Podkładacie tam, gdzie sądzicie, że jest minus, minus baterii, powiedzmy 9 V, a tam, gdzie jest plus, podpinacie plus baterii 9 V i powinniście jakby, jeśli dobrze podłączyliście, czyli tam, gdzie jest plus baterii, a minus tam, gdzie minus głośnika jakby, plus gdzie plus, minus gdzie minus, to membrana głośnika powinna się wychylić do przodu, a jeśli jest źle, to do tyłu. No i tak będziecie wiedzieli. A więc tak, tu mam kolumienki, dwie kolumienki po 4 ohmy. Tu na tej wam pokażę. Tutaj firmy raczej nie będę pokazywał, bo to chyba nie można. Głośnik wysokotonowy. No, haha, chciałbym atrapa. Oczywiście atrapa. No i głośnik niskotonowy, taki fajny. Membrany całe. No to co?
Podpinamy dur.
Ile mi kabla? Nie, chyba mi kabel nie sięgnie. Albo? Kurde, nie wiem. Zobaczymy. Włączam, chyba mi starczy chwila. Gdzie leci 230? To tu trzeba uważać. Chyba zwarcia nie będzie. Zaczekaj, to żeby się płytki na siebie nie nakładały. Ja to włożę sobie do obudowy, bo już nawet mam obudowę. Znalazłem taką na śmietniku fajną. Z VHS-a. Bardzo fajną.
Nawet nie wybuchło. No to mnie to cieszy. Chwila, głośność jest tu. Dobra, i teraz sobie w sumie podepnę komputer, bo czemu by nie? Jestem przy komputerze, to sobie komputer podepnę. No i dobra, słuchawki. Zaczekaj, wypiłem to wypiłem. I sobie coś puścimy. Jakąś muzyczkę. <laughs> Żartowałem. Oczywiście nie wiem, co puścimy, ale chwila. Chwila, <laughs> bo muszę coś znaleźć. Czekajcie chwilę. I dobra, znalazłem jakąś muzyczkę. Nie wiem, co to za muzyczka, ale jakaś to jest muzyczka. Dobra, na razie wszystko na minimum. I podpinamy, albo sobie, zaczekajcie, puszczę już tą muzyczkę. Niby bez praw ma być autorskich, ale zobaczymy. Sprawdzam. Ej, czemu nie gra? Nie leci ta muzyka? Halo. Czekajcie. Bo chyba nie wiem, ale coś się chyba wydarzyło tutaj. Takiego niedobrego. A. Wiadomo. <laughs> Jak zwykle. Się ten kasztan taki urwał. Czekajcie. Już kasztana przylutowałem. No i zobaczymy, czy nie wybuchnie. Ja? O ja. Nie gra? No ogólnie może głośno zagrać, słuchajcie, tylko nie wiem, czy mi coś się nie wyprzy. I to w tym odcinku by było na tyle. Do widzenia. Jak słyszycie, brum jest mały.